I find a way to block it. I go la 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 la.
Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na kanale, dzisiaj pogram sobie w C S G O jeden na jeden. Jestem razem z Appowzem, przywitaj się, Appowz.
Siemano. Hello.
A więc bez zbędnego gadania lecimy, co?
No. Do ilu gramy?
No to lecimy.
Do piętnastu?
Tak, do piętnastu. No i ładna banieka weszła. I tak przegram.
Dobra.
Gram nie na swojej rozdziałce, więc... O, ale ze mnie rak.
Może only dół gramy.
Oni idą? No spoko. Jaką masz rangę?
Globala.
Dobra, no. Ściemiasz.
Nie.
Właśnie, dół. Zapomniałem.
Patrz na to. To jest global.
Mieliśmy na dole grać.
Mm, no i co?
Jest, no dobrze.
<laughs> Nie no dobra, patrz. Patrz teraz, patrz teraz, co się z tobą dzieje, gościu.
<laughs> Dobra.
Do zera. Ja coś ustawiałem?
O.
Czekaj.
Nie, <laughs> nic nie stawiałeś. Globalu mój.
Nie, tak naprawdę to <laughs> kazał mi dać wygrać pierwszych pięć rund.
<laughs>
Ale ja mu nie daję tej piątej.
No to zobaczymy jeszcze. cztery jeden i tak pewnie przejebę.
No to zobaczymy. No nie, nie wierzysz mi? Nie wierzy, nie, oni mi myśli, że mi nie wierzą.
Nie.
A to też teraz się dzieje gościu.
Uuu.
No, ład- ładowałem.
<laughs> Też ładowałem przed chwilą.
Dobra, ale ty się schowałaś, a nie.
No nienawidzę, jak ktoś kuca, jak strzelam do niego.
Easy. Easy.
Dobra, easy, easy.
Easy. Easy.
Easy peasy lemon squeezy. No nie.
Easy.
I problemy się zaczynają. S S. Reloaduję. No.
A, wiedziałem.
Weszła piękna banieczka. No i dostałem tę banię. pięć osiem dwa. Trafienia, no to nieźle.
No. Znowu pięćdziesiąt cztery, no jaki nie fart. Ej, sześć pięć.
No, już remis będzie, proszę bardzo.
Ty dostaję. No i...
Elegancko. No coś chciałeś powiedzieć?
Nie, nic, zaraz się przekonamy. <clears throat>
No, chyba nie chcesz przejść piętnaście do co?
Nie, dzięki. O kuźwa. Może wycofam swoje słowa, to co mówiłem.
No, lepiej. Taki as jesteś.
Oj, coś mówiłeś?
Eee, nie patrzyłem w lewo, nie?
Ja tak sobie wyszło i banieczka.
Dobra. Patrz, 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 patrz.
Dobra, no to lecimy, nie? No.
Elegancko. Coś tam mówiłeś?
Wakancja, Francja. O kurwa. Jeszcze cię dogonię, mówię ci to.
Dobra, jak nie dogonisz, to mi dajesz pięćdziesiąt euro, tak?
Nie mam tyle na razie.
No wiesz, że kod na P S C to ja powinienem wygrać?
Jednak ci się nie udało, Morello wygrał, więc...
Stawiony ten Morello to jakiś lamus.
Pięknie. osiem dziewięć, lecimy dalej. <laughs> osiem dziesięć, jeszcze pięć rundek.
No pięć rundek, dosłownie pięć rundek, bo wiesz, szybciutko cię wyjaśnię. No jak? Jak można? Czekaj.
Dobrze, dobrze. Sz- mogę strzelać, czy... A wczysz. Dobra, to lecimy. U, dziesięć dziesięć.
No nie, no to nie fair było teraz. Ja wczyłem przecież. Nawet napisałem, że, że awczę.
<laughs> Tak, tak. No. Serio, full auto nie weszło, ja nawet cię nie trafiłem.
Mm.
Jednym strzałem. O!
No ja.
Ale bańka weszła.
Ale równo jest.
Równo, równo. Jeszcze cztery rundy dla mnie, nie dla ciebie, ziomek.
Dobra.
Ale tak miałem. O kurde, nie. O, trzy, trzy A P. Nie, dwanaście, przepraszam.
<laughs> dwanaście.
Oj. Ładnie jak na razie nam idzie. Szkoda, że tak na, na matchmakingach nie gramy.
Chyba mi. Ja tak gram, już mówię, nie grasz. To jest.
Kurde. Co jest?
Ale łatwo, łatwo, łatwo.
pięćdziesiąt cztery znowu. Nie wierzę. Nie, ja, ja ci tego nie, nie dam wygrać.
Co znowu? Easy jest. Dwie rundy. Dobra, pies karta mi tu dawaj, zadawaj.
Oj, oj, oj. O nie, ja tego ci nie dam wygrać.
Chcesz na kosy czy nie? Chcesz na kosy?
Nie, na kosy lepiej nie, bo zawsze przegrywamy, nawet na jak na Faceicie gramy.
Tak się teraz upokorzę, gościu. U, u, tu się skacze, a tu pyk, pyk, pyk.
<laughs>
Dziękuję, dobranoc.
Dziękujemy za gierkę panu Appowzowi. A więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Lajkujcie, subujcie, komentujcie.
Siema.
Ja dostałem w dupę.
U.
No i znowu pożegnaj się, elo.
<laughs> Siemano.